To dość oczywiste. Czy bylibyśmy źli, jeśli ktoś by do nas podszedł? Ogólnie, tak uogólniam, czy jeśli ktoś by podszedł do nas i poprosił o autografy? Nie wiem, nigdy takiej sytuacji nie mieliśmy, więc nie wiem, jakbyśmy się zachowali, ale raczej byłoby to dla nas przyjemne, aniżeli jakieś, tak powiem, nie wiadomo jakie. O, sobie dostał, widzę, moderatora, a to od Cytrusa pewno, czyli Cytrus też pewno gdzieś siedzi na jakimś tajniaku. Ciekawe, czy się ujawni. Bo ja mu nie dałem moda, więc Cytrus musiał to wykonać. Jak mam na imię, no to chyba każdy wie. Czy będzie czynny serwer po live'ie? Nie wiem, zobaczymy. Raczej nie, aczkolwiek... No zobaczymy, zobaczymy. Wujek Krzychu, jak tu zapitala ciągnikiem. Czekaj, kosi ktoś w końcu z tobą, czy nie? Kosi. Dobra. Od starych live'ów powiadasz? Nie no, bo za pierwszym razem jak napisałeś, to nie miałeś tego znaczka od moderatora, więc tego tak się dziwię, myślałem, że dostałeś. No ale dobra, skoro mówisz, że od starych live'ów, no to spoko. Możesz troszkę poogarniać, jeśli będzie ktoś robił spam niepotrzebny. <clears throat> W jakim województwie? Dolnośląskim. Wersję 2008 to mogę grać raczej tak. Pewnie wkradł się na konto broadcastera i dał sobie moda. Nie no, bez przesady. Sobie na pewno kiedyś dostawał moda, ale po prostu się dziwiłem, bo za pierwszym razem nie miał moderatora, to jakby tego znaczku moderatora, a teraz już ma. Na maila jak możesz, to odpowiedź w najbliższym czasie. Harry, nawet po live'ie postaram się jakoś wbić. Zobaczymy po prostu, co tam zaproponowałeś. Czy mam gry na sprzedaż? Ogólnie nie, gier na sprzedaż nie mam. A jeśli mam gry, to po prostu, że tak powiem, je pozostawiam. Dużo gier mam ogólnie na komputerze, czyli Originy z tym i tak dalej, i tak dalej. Troszkę też mam gier pudełkowych, ale ogólnie jeśli coś, to zostawiam sobie swoją na pamiątkę. Tego hajsu z MTA jeszcze nikomu nie dałem, ponieważ nie miałem czasu, kiedy się tym zająć, ale jak będę, zanim zabiorę się za nagrywanie kolejnego odcinka z Eurotrucka, to na pewno to wykonam, bo jest to... Znaczy, jaki jest mój ulubiony samochód, to nie wiem, nie mogę powiedzieć, bo za bardzo się tą motoryzacją nie zajmuję. Weź pokaż tak im bardziej kamerkę, żeby widzieli przód, co się dzieje, o.
Motoryzacją za bardzo się nie zajmuję, ale jeśli chodzi o mój, powiem, samochód, który aktualnie chciałbym posiadać, Gabi, że tak powiem, o tym troszkę marudzę i ma czasami już tego dosyć, ale nie, absolutnie, absolutnie.
Nie, nie.
Jest to Audi A3. Czekaj chwilkę. Daj na chwilę stopa. Tu, daj gracze. Nie, no dobra. Jest okej, jedź. Czy mam Skype'a? No to chyba jest logiczne, każdy ma Skype'a. Czy można wbić na serwer? Nie wiem. Jeśli nie ma tego, jeśli nie możecie wbić, no to logiczne jest, że już miejsc nie ma. Ile mamy kasy? Napisz na czacie ten Karolina.
Widzę.
190. 190 tak. Okej, i lecimy dalej. Ktoś napisał Gabi nie szalej, nie wiem, o co chodzi, no ale okej.
Spokojnie wiemy.
Spokojnie, dokładnie. Bez nerwów. Michael Platini. Czy piractwo przy obecnej cenie gier jest dalej złe? Nie stać mnie na grę. To znaczy, powiem tak. Dość dużo gier aktualnie oferuje opcję multiplayer, a jak wiadomo, aby grać na multiplayer zazwyczaj trzeba mieć grę oryginalną, więc to jest ten, że tak powiem, plus kupowania gier oryginalnych, tak? Ogólnie rzecz ujmując, jeśli chodzi o piractwo, to dla mnie jedynym wyjaśnieniem piractwa tak naprawdę to jest pobranie gry na maksymalnie 24 doby, bo tam nawet tak w prawie jest, że jeśli mamy coś pobranego na krócej jak 24 doby, takie, no po prostu pobieramy daną grę i w ciągu 24 godzin tak jakby musimy ją usunąć z dysku, żeby to nie było uznawane jako piractwo.
Takie demo. Takie demo.
I według mnie, czy ja czasami również tak robię, że jeśli nie jestem przekonany co do danej gry, czy będzie mi się podobała i tak dalej, i tak dalej, to pobieram sobie po prostu ją na chwilkę, dosłownie, żeby sprawdzić, czy mi się podoba, czy grafika mi pójdzie i tak dalej, i tak dalej, czy pięknie będzie to chodziło. I po prostu usuwam. Jeśli pięknie mi chodzi i tak dalej, to po prostu kupuję sobie tą grę, a jeśli mi się nie podoba i tak dalej, i tak dalej, to po prostu nie kupuję. Usuwam wszystko i po prostu, że tak powiem, o grze zapominam. Więc dla mnie piractwo, no znaczy wiadomo, studia teraz, te wydawnictwa gier sobie dość spore ceny wołają. Szczęścia Swetek, wasz stary kolega z klasy. Stary kolega z klasy, kto to może być? Albo ja, co?
Albo Miłosz. Dwie opcje są tylko, ale dobra, możesz się ujawnić. Nie mam pojęcia. Znaczy, jeśli chodzi o to piractwo jeszcze, to tak jak mówię, zależy, wiadomo, wszystko zależy, jak to ocenia to tak jakby, ale według mnie, że tak powiem, piractwo to piractwo, tak? Jeśli coś pobierasz, no to jesteś po prostu piratem i tyle. <clears throat> Michael Platini inni. Hał, hał, hał. Co to jest? Co to jest? Pozdrów mnie, please. Nie pozdrawiam pojedynczych osób. Jeśli chcecie, to, że tak powiem, mogę pozdrowić Kamil. Aha, Kamil! Czekaj, jak on miał? Niech ja sobie przypomnę.
Z.
O, właśnie, dobra, pamiętam. Okej, spoko, spoko, spoko. Przypominam sobie. Zapomniałem, bo ty dość szybko, że tak powiem, odszedłeś. I powiem, nie pamiętałem. Ale teraz sobie uświadomiłem, bo pamiętam, jak właśnie miałeś na tych swoich, że powiem, stronkach ten właśnie nick Mister Kaxe, czy jakoś, jak to się tam czyta. Ale dobra, spoko, spoko, pozdrawiam, pozdrawiam. <clears throat> Czy zamierzam nagrywać Unturned? Nie, nie, raczej nie. Czy można cię spotkać na paintballu z Rojem? Mieliśmy kilka prób wyjazdu na paintball z Rojem, aczkolwiek nigdy się to nie udawało. No i po prostu jakoś tak się nie udawało, aczkolwiek może jakoś w najbliższym czasie się uda. <clears throat> I być może na jakimś najbliższym paintballu z Rojem, jak będzie tutaj gdzieś w okolicach Bolesławca, to się pokażemy. Z Cytrusem na pewno. A może i bez. Zobaczymy, czy będzie chciał. I...
Nie lubię przemocy.
No dobra, skoro nie, to nie, to Gabi nie zobaczycie. Nie lubi PGA.
PGA.
O właśnie, na PGA nas zobaczycie na pewno. Naszą całą trójkę, czyli... Znaczy, nie wiem jak Cytrus, ale raczej też będzie jechał. My na pewno we dwójkę jedziemy, więc tak to będzie wyglądało. Cytrus, pisałem do Cytrusa, czy chce z nami pograć w LS-a, ale napisał, że nie. No to nie. Nie, nie polecamy żadnych kanałów na YouTubie.
Przeczytacie proszę tylko Jedfen Buziak, bo on się... Nie pojmuję, ale dobra. Jaką ciężarówkę lubię w EC2? Najnowsze Volvo, które tam jest.
Nie mogą się to czekać?
Wysyp mu się i dopiero spuść mu się na przyczepę. Dobra. A czekajcie, właśnie daj escape'a, wybór maszyny u góry przestaw, w prawo, w prawo i daj ustaw częstotliwość misji co 2 minuty. Bo jest to dość teraz w drugą stronę. W drugą stronę, co 2 minuty. No i zapisz. I kontynuuj. No i kontynuuj. Okej, co 2 minuty daliśmy teraz misję, bo rzeczywiście troszkę rzadkie one były. Nie musisz czekać, aż się złoży. <clears throat> No i dobra, dość mało tego pola zostało. Ładowacz jest na wyspie. Jesteśmy najlepszymi youtuberami. A dziękować, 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 dziękować.
Każdy ma swoją wersję youtubera.
Dzięki. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, zobaczymy. Dobra, zobaczymy. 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 Kamera z górki masz tapnąć.
Tylko jego?
Zatrzymaj się. Zatrzymaj się. Mapa.
Czyli
No, dobrze, tylko przestaw u góry. I jeszcze jeden. I Kramer z górki. Nie, Kramer, czyli takie niebieskie coś będzie. Tak, dobra. Możesz? Tu ten Kramer. On zawistał. Dobra, leć dalej. Będzie LS15 kupujesz od razu, czekasz aż cena od razu kupujemy i od razu nagrywamy z Cytrusem. Przedstawia swój pokój, rozwalił stodoła świadka. A jak inaczej? Szwecja wita. O, witamy, witamy, witamy. Ze Szwecji aż nas oglądają, to jest po prostu zaszczyt. Mieszkam blisko Bolesławca. Ha, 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 ha.
Wrocławia.
Blisko Wrocławia. No to ogólnie dużo osób tutaj mieszka w okolicach naszych, że tak powiem. Z naszych widzów. Ostatnio nawet z ciekawości patrzyłem, to... Kto tu siedzi? Karol, napisz... Aha, dobra, jedzie. Ostatnio patrzyłem tak z ciekawości, kto ostatnio zalajkował naszego fanpage'a na Facebooku.
I po prostu tak z 200 ostatnich osób, które zalajkowały nasz fanpage, to około 20-30 było, że tak powiem, z Bolesławca, które kojarzyłem z widzenia chociażby. Więc dość sporo, można powiedzieć, osób nas ogląda. Tak przynajmniej których kojarzę, tak to nazwijmy. Kiedy Ed z Gabi, to już opowiadałem, że prawdopodobnie w niedzielę będzie, jeśli nagramy jutro. Czy Cytrus to mój pierwszy kolega w życiu? Nie. Pierwszy nie. Miało być do wpół do mniej więcej live, nie? A jest już godzina 10 po dopiero. Co? Michael, zaraz dostaniesz bana za spamienie, bo już odpowiadałem na to pytanie. Czy zdarzyło mi się kiedykolwiek spotkać widza? Ale chodzi widza, że widza, czy widza, że osobę, która mnie subskrybuje? Bo jeśli chodzi o osobę, która mnie subskrybuje, to jest ich sporo.
Czemu oni tak wjeżdżają?
Z grona znajomych, ale...
No czemu oni...
Ale jeśli chodzi o widza, że takiego nieznanego, tak to nazwijmy, no to jeszcze tak naprawdę nie spotkaliśmy. Mieliśmy zrobić to mini spotkanie na IEM-ie, co byliśmy, ale nikt nie przyszedł. Olaliście nas, że tak powiem. Więc no trudno. Nie będę nad tym, że tak powiem, płakał. Na razie wszystkim, co zwijają, już śpiochać i czy tam co innego robić. Nie wnikam co. Więc jak mówię, narka wszystkim, co zwijają. Możesz odnieść już,
Odwieźć.
odwieźć, odstawiać już nasz kombajn. <clears throat> Mapę do LSA 13, szczerze mówiąc, gramy głównie na oryginalnych, czyli Hegelstedt oraz ta mapka z dodatku Titanium. Poza tym graliśmy tylko w tą jedną.
Gdzie mam jechać? Tam?
Co?
Tam? Tam?
Tam. Graliśmy tylko w tą, co graliśmy na niej w drugim sezonie. I poza tym nic więcej, szczerze mówiąc, więc nie mogę jakoś za bardzo polecić.
Tam leżał ten obciążnik?
No, leżał tam. Ile będzie trwać live? Jeszcze 20 minut co najmniej, a czy później jeszcze będziemy siedzieli, to już pozostawię decyzję Gabi, czy będzie chciała siedzieć, czy nie będzie chciała siedzieć.
Idzie tu do tego? Nie, no dobra, dobra.
Czekamy, czekamy, Kamil, czekamy. Ty teraz w ogóle... A dobra, mniejsza z tym. Przeniesiemy się najwyżej później na, że tak powiem, rozmowy prywatne na Facebooki. Co jest za tymi drzwiami i za wami?
Składzik.
Składzik, gdzie trzymamy, że tak powiem, wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy, że tak powiem, pierwszego użytku typu masło, ketchup, majonez, musztarda i tak dalej, mleko, napoje.
Tak?
Więc tak to wygląda.
Czemu tak?
No bo targa. A czekaj, czekaj, czekaj chwilkę, czekaj, czekaj, czekaj.
Tak.
Ja chcę zobaczyć, czy zgubiło, czy coś pogubiło. Tutaj pięknie leci.
No.
Nic nie pogubiło jeszcze. Panie, panowie. Jak ja jestem dumny z tego internetu, to po prostu głowa mała. To zacząć. Ej, ranicie miałem przyjechać i jak się bardzo cieszyłem, to nie pojechałem. Przez cały dzień płakałem, potem by chciałem spotkać.
No i...
Life is brutal. No to...
Wyłącz. Jak się włącza? E.
Nie. No dobra, ale tu nie ma tego modu na wyłączanie. No to jeśli chciałeś przyjechać, a nie przyjechałeś, bo jakieś tam inne, że powiem, przyczyny były, no to no trudno, no niestety, no ale trochę osób miało być i nie przyszło.
Co robimy? Co robimy?
Nie wiem, co tak naprawdę teraz można robić. Jak oceniam waszą pracę na serwerze? Na 3 z plusem, a nawet i 6. Zadanko ok, co mama robić? Ogarniajcie pola i... Czekajcie, ja zobaczę najpierw, ile posiadamy zbóż w wszystkich magazynach. Pszenicy, no nie mamy za wiele, więc trzeba jeszcze zbierać. Trzeba zbierać kasy. <laughs> Logistyk to sobie zrobił magazyn w pokoju. <laughs> O Boże. Sobi, weź mi wyślij jak możesz, gdzie na Facebooku to zdjęcie, co ty miałeś, co mi wysyłałeś z tą strategią, to pokażę wszystkim na tym, na Twitchu. Zobaczymy, czy ludzie, że tak powiem, czają, o co chodzi najpierw.
Czemu oni nie odstawiają rzeczy?
Nie, napisz, odstawiajcie rzeczy. Jak nie używacie, nie, no, jeśli już nie używacie. Jak ich już nie używacie. Nie piszesz, piszesz.
Podziwiam Gabi, że lubi grać i w ogóle ogarnia to wszystko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu lubi grać w gry. Co w tym dziwnego? Dziewczyny też grają w gry.
Właśnie.
Powie mi ktoś, co lubi tego, co mówi sobie, bo nie wiem, jak to się stało, bo nie usłyszałem. Mówiłem, że kupuję od razu po wyjściu LS-a i od razu nagrywamy. Ile mam wzrostu?
Próbuję.
Nie wiem, ile mam wzrostu. Ile mam wzrostu?
80?
Koło 80 coś. Dobrej nocy, dobrej nocy. LS14 nigdy nie grałem, ale z tego co widziałem to kupa, tak to nazwijmy.
Jaki był wasz pierwszy film na YouTubie?
Nasz pierwszy film na YouTubach to był chyba filmik z Terrarii, o ile dobrze pamiętam. Na pewno był pierwszy filmik z Terrarii na...
Czemu oni tu odstawiają?
Dobra, już nie odstawiają, już mniejsza.
Mogę ją wziąć?
No, możesz sobie iść. Akceptuj. Pierwszy filmik był z Terrarii jeszcze na kanale Mega Zagrajmerzy.
Co mogę?
A później pierwszy odcinek w sumie...
A jedzie?
Jedzie, jedzie, jedzie. Powolutku, ale jedzie. Pierwszy odcinek w sumie na CytrusANDSwiatek6 to był odcinek z Minecrafta chyba.
Gdzie mogę z nią jechać? Gdzie mogę z nią jechać?
Na trawę i kosić. Byle gdzie jest dużo trawy i sobie po prostu pokosisz i później tam odwozisz i sprzedajesz.
Gdzie? To też? To też?
No, to jest trawa. Taka jak wystaje ponad ziemię, to jest po prostu wyrośnięta trawa.
Jak u nas w Bolesławcu, takie same.
No. Znaczy wolę ta, co stoi tam, jak chodzimy lubańską. Tylko że...
Nie kosi.
A nie, bo skoszone jest. Widzisz? Tam są wyższe takie zbełka i to jest wtedy. Tutaj widocznie skosili. Musisz się pojechać gdzieś dalej sobie chyba. Czy live będą weekendowo? Co każdy weekend to nie wiem, ale no zobaczymy. Jeśli po prostu będziemy mieli czas, jeśli Gabi będzie u mnie, a nie ja u niej. Czekaj, bo nie ten, włącz zbieranie trawy. O, i teraz będzie zbierała trawę, bo teraz wszystko kosiłaś i zostało na ziemi. Jeśli Gabi będzie u mnie, a nie ja u Gabi, no to wtedy zobaczymy. Będziemy prawdopodobnie robili. Wiadomo, nie w każdy weekend, bo nie w każdy PM się chce i da. Ale. Czekaj, czekaj, czekaj. Bo nie, ktoś napisał, że zostałem nominowany do Ice Bucket Challenge, tylko nie wiem, czy ktoś mnie nominował, że nominował, czy po prostu, czy to jest pytanie, czy ktoś mnie nominował. Andrzej wbija na serwer.
Nie, zostałeś nominowany.
No dobra, no ale może być też 3.
Nie.
Ludzie tak piszą czasami, uwierz mi. Już dużo komentarzy przeczytałem i różne sytuacje były. Świadku, czy odbanujesz kiedyś ludzi, którzy dostali bana na serwerze? Nie wiem najpierw nawet jak miałbym to zrobić, więc pytanie, czy ktoś mnie nominował. Znak zapytania. T i znak zapytania. <clears throat> Siemanko, siemanko Andrzej. Co siać, co siać, co siać? Napisz, siejemy rzepak. T, T, nie E. T, E i teraz T. Siejemy. Aha, dobra. Pobrałeś Minecrafta czy kupiłeś? Kupiłem, mam oryginalnego.
Popsułam.
Wysłane strategiczne plany, generale. Nie wiem, popsułaś, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Popsułam.
Czekajcie chwilkę, ja tutaj zminimalizuję na razie grę i zaraz wam pokażę coś, co Piotrek wysłał mi już dość dawno temu. Nie to, nie to. Tutaj dodaj przechwytywanie okna. Tylko najpierw ja chciałbym otworzyć Facebooka i pokazać wam zdjęcie, które wysłał nam, które wysłał mi kiedyś Piotrek. Czekajcie, ja to sobie zapiszę. Nie to. Zapisz grafikę jako pulpit, zapisz, OK. Zamknij, zminimalizuj. Odśwież. A nie, nie to. Zamknij. Troszkę tam coś się widzę spindoliło, ale dobra, mniejsza. Ok, teraz. I dodaj przechwytywanie okna. Ok. Tylko teraz edytuj scenę. Ok. I patrzcie teraz to i ogarnijcie. Powiedzcie, napiszcie, czy wiecie, o co chodzi. I zobaczcie też oczywiście na to, co jest zaznaczone.
Data.
<clears throat> Dobra, to niech będzie na razie odpalone. My chwilę wejdziemy na... No, wyłaź, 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 wyłaź.
Dobra. I jak każdy, kto ma większą popularność... A, to napisz, okej. Nie zarabiasz. To iść, nie idzie w to sporo kasy tak naprawdę. Pomimo wszystko, tak. No, napiszcie, czy wiecie, o co chodzi z tą mapą. Ja, jak nie, to wam zaraz wytłumaczę. Ja, że tak powiem, jestem dumny z tego, że znam aktualnego, można powiedzieć, stratega Putina. Oczywiście wszystko jest dla beki, żeby nie było, ale no. Dziękuję również za granie. Dobra, piszę, widzę, że dużo osób nie wie, o co chodzi, więc tłumaczę. Czekajcie, bo mnie oko coś przysłania. Zaraz będę musiał sobie iść wytrzeć, bo pewno znowu mi coś nachodzi. Widać myszkę, czy nie widać myszki? Dobra, nie wiem, mniejsza z tym. W każdym bądź razie, jak widzicie, jest to mapa pokazująca, że Rosja znajduje się tutaj o i Putin chce znowu opanować całą Europę, która jest zaznaczona na czerwono. Mapa jest wykonana 1 września 2013, a jak wiadomo, Putin swoje podboje na Ukrainę zaczął dnia coś koło marca tego roku, kwietnia, coś koło tego.
Na początku.
Na początku roku 2014, więc jak widać, troszkę Putina wyprzedził, tak to nazwijmy, i jak na razie podboje na Ukrainę się udają. Zobaczymy, czy, że tak powiem, Piotrek jest strategiem Putina. Mam nadzieję, że każdy, że tak powiem, zrozumiał, o co chodziło. Ja osobiście miałem z tego dość sporą bekę, zwłaszcza na początku. Jak Gabi opowiadałem, to w sumie też. Okej.
<laughs> Atomówka wszystko rozjebane w pizdu. Jakby chcieli tak naprawdę wojny, to by tak zrobili według mnie. No ale no...
Mogą.
Mogą, wszystko mogą. Dobra, czekajcie chwilkę, ja was zostawię, idę zobaczyć, czy mam coś wokół, bo mnie widzę, że tak powiem, coś przysłania już.